Szanowni przedsiębiorcy, w nowelizacji tarczy antykryzysowej, która weszła w życie w zeszły piątek, znalazły się nowe oraz zmienione zapisy dotyczące pomocy z ZUS. Pierwsze i najbardziej wyczekiwane to zwolnienie ze składek ZUS dla firm zatrudniających od 10 do 49 pracowników. Mogą się one ubiegać o 50% umorzenia takich składek, czyli jeżeli taki płatnik miał 10 tysięcy składek do zapłaty na przykład za miesiąc marzec, może wnioskować o umorzenie 5 tysięcy, pozostałe 5 niestety musi opłacić. Kolejnym udogodnieniem jest zniesienie limitu przychodu, który obowiązywał w świadczeniu postojowym dla przedsiębiorców. Warunkami, jakie teraz Państwa obejmują, jest 15% spadek w porównaniu do miesiąca poprzedniego oraz brak innego tytułu do ubezpieczeń społecznych, czyli limit 15 tysięcy, który musiał być zachowany, został całkowicie zniesiony. Wspomnę również o niezbyt szumnie zmienionym warunku otrzymywania dofinansowań z PUP-u dla kosztów pracownika. Przedsiębiorca, który skorzystał z dofinansowania przez 3 miesiące na danego pracownika, musiał zatrudniać go jeszcze przez okres kolejnych 3 miesięcy. Warunek ten został zniesiony, czyli jeżeli zatrudniamy jakiegoś pracownika, na którego otrzymujemy dofinansowanie, tylko i wyłącznie w okresie dofinansowania musimy takie zatrudnienie utrzymać.